Przebudowa ulicy Starowiejskiej jest w tegorocznym planie wydatków inwestycyjnych Radomia i Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji przygotowuje się do jej realizacji. Ubiegłoroczny wniosek dotyczący tej inwestycji pierwotnie nie uzyskał dofinansowania w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Spodziewaliśmy się jednak, że tegoroczna pula na schetynówki zostanie zwiększona. Miasto, przewidując to, uwzględniło przebudowę Starowiejskiej w budżecie na 2014 rok. Przypomnijmy, że początkowo resort administracji i cyfryzacji zakładał wydatki z budżetu państwa na realizację programu w 2014 roku na poziomie 1 miliarda złotych. Później finansowanie programu znacznie ograniczono i w tym roku do samorządów miało trafić tylko 250 milionów złotych. Tymczasem w latach poprzednich państwo przeznaczało na realizację Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych miliard złotych rocznie. Gruntowna ulica Starowiejskiej będzie przebudowywana przy współudziale finansowym mieszkańców oraz Radwagu, producenta nowoczesnych wag elektronicznych. MZDiK ma podpisane porozumienie z tą firmą w zakresie współfinansowania robót. Ulica Starowiejska zostanie zbudowana praktycznie od podstaw. Powstaną chodniki, bezpieczne przejścia dla pieszych oraz oświetlenie. Koszt przebudowy to 3 500 000 złotych.